Co?
Jeszcze się wykłócam.
Co?
Jeszcze się wykłócam.
O co?
Że nie jesteś asertywny.
Że kto nie jest asertywny, kurwa?
Jak?
<laughs> Że kto nie jest asertywny?
A ty gdzie jesteś?
Koło hotelu pod Orzechem.
Ło, kurwa.
A ty gdzie jesteś?
Daleko. To jest daleko, to jest daleko.
A kurwa, ty gdzie jesteś?
Koło tego wuja, ale...
<laughs> O kurwa, to przez jakieś 7 minut rozmowy przemieściłeś się o 10 metrów, kurwa.
Nie wiem. Nie wiem.
<laughs> No tak, kurwa, tak.
Bez psychiki.
<laughs> Co?
Bez psychiki.
Jakie siki, kurwa?
No.
A, że lejesz? Czy co?
Nie, bez psychiki.
Bez kurwa spinki, czy co?
Bez psychiki.
<laughs> Jakie kurwa Chinci?
Halo?
Halo?
No.
No to ty mów, kurwa. Bo ty...
No mówię, bez psychiki.
<laughs> Nie wiem, kurwa, nic, no nie wiem nic.
No kurwa, bez psychiki.
Przeliteruj, ej, weź przeliteruj, kurwa. We trzy kliki, kurwa? <laughs> Nie wiem.
Nie wiem, jest psychika?
Co?
Jest psychika? A nagle jej nie ma, no.
To nie, nie potrafię.
No. I to jest bez...
No nie potrafię ci odpowiedzieć, kurwa, no. Po prostu nie potrafię.
Ja?
Nie potrafię ci nic powiedzieć, Leju, na te twoje, kurwa, gadanie.
Aha. Ja widzę Luju, największą Luju
No.
dystrybucję
No.
światła.
Aha.
No. I koniec.
A w ogóle, ej, a powiedz mi w ogóle, nie?
No.
Z kim ty tam jesteś, kurwa, teraz?
Sam.
Pierdolisz?
No.
Ty w którym miejscu jesteś sam teraz?
Koło wyjścia z Alibaby.
<laughs> Kurwa, 8 minut temu mówiłeś mi, że jesteś koło Alibaby.
No.
6 minut temu mówiłeś, że jesteś koło mojego wuja. A kurwa, teraz mówisz, że jesteś znowu koło Alibaby, kurwa. To ja nie wiem, czy się cofasz, kurwa, czy co?
No nie wiem, gdzie.
To ja ci mówię, kurwa, idź do chaty
No.
i po drodze mnie spotkasz, kurwa.
O.
Ja sobie gdzieś przysiądę na murku i będę czekał za tobą, Luju.
Na murku?
No gdzieś sobie przysiądę u cyganów, kurwa, na płocie.
Na murku. Ludzie na murku. Na murku. Ludzie sobie
Dobra, Luju, ruszyć, kurwa, nogami, nie?
No.
Kolana w górę, kurwa, i do przodu.
No.
I kurwa, iść w stronę domu, kurwa, koło, kurwa, ten, ulicą, kurwa, koło Żarczyńskiego tam, kurwa, idź sobie, kurwa, spokojnym tempem.
No, ja
Luju, idź sobie, kurwa, idź, powoli sobie, ale idź.
Ej, poczekajmy.
Gdzie mam poczekać?
Drogę do kurwa złotego.
Co?
Złotego.
Co do tego, kurwa? Aha, dzwoń do niego.
No.
No dobrze. Jakby coś, to ja ten koło wieży ciśnij, Luju.
No.
Jak coś, to do mnie dzwoń, ale kurwa, nieważne gdzie będziesz dzwonił, nie?
No.
To cały czas, kurwa, idź.
Aha.
Żebyś, kurwa, wiesz, nie gadał i nie stał, tylko żebyś szedł. Masz, kurwa, poruszać kolanami, nogami i iść, kurwa, w stronę chaty swojej.
Mhm.
No. Czy nie rozumiesz?
No.
No. To zadzwoń do Złotego teraz?
No, no.
No, ej, dowiedz się co i jak i potem możesz znowu zadzwonić do mnie. Nie?
Jak?
<laughs> Kurwa, zadzwoń teraz do Złotego.
No.
Ja z nim, kurwa, pogadaj, jeżeli jest w stanie rozmawiać w ogóle.
Aha.
I potem znowu zadzwoń do mnie. I daj mi relację, gdzie jesteś, bo cały czas masz iść, nie? Wiesz o tym.
Nie?
Masz, kurwa, przebierać nogami i iść. Cały czas idź, możesz iść i rozmawiać razem, to kurwa nie wadzi, nie? Czyli idź, mów, idź w stronę chaty, nie?
Aha.
No.
No.
To sobie zadzwoń teraz do Złotego. Z nim, kurwa, pogadaj. Ale cały czas idź w stronę domu, nie?
Dobra.
No, idź, kurwa, w stronę domu, tam koło Jarczyńskiego sobie idź. Idź tam sobie koło tego psa, co ci w dupę ujebał. I kurwa cały czas idź.
Ujebał?
No ciebie ujebał, no.
Cały czas, kurwa, idź sobie w stronę domu, tip-topami, powolutku, sobie, kurwa, nogami przebierać, ale iść, nie?
Aha.
No. To się rozumiemy. Się rozumiemy, tak?
Aha.
No, czyli idź, a gdzie teraz jesteś? Ej.
Dino.
Gdzie?
Dino.
W Dino?
Aha.
Chyba ci nie wierzę, Luju.
Uwierzy.
<laughs> Nie, nie, nie wierzę ci. Gdzie teraz jesteś, powiedz mi, w którym miejscu? W jakiej miejscowości?
To Dino.
Koło czego?
No.
Aha. To ja ci, Luju, nie wierzę. Więc teraz mi powiedz, gdzie jesteś, w którym miejscu, koło jakiej miejscowości się pytam.
Przejechało.
Gdzie?
Przejechało.
Tesco, kurwa, nie wiem.
No.
<laughs> Aha. Panie w chuj. To powiedz mi teraz, Luju, nie? Tak na spokojnie sobie.
No.
Jakby weź sobie głęboki oddech.
Mhm.
I powiedz mi, kurwa, gdzie jesteś?
Ojej.
<laughs> Ej, Luju, daj, bo mogę się po ciebie wrócić, ale gdzie jesteś?
Ojej.
Przeliteruj.
Ojej.
Jak co?
Nie.
Jak co? Mów tak na przykład. Kurwa, jestem koło tam przykładowo Alibaby, czyli A jak kurwa Anna, L jak Ludwika, kurwa, I jak wiesz, nie? Czyli kurwa literuj.
Aha.
Gdzie jesteś?
Idę.
Nigdzie?
No, idę sobie.
To ja w to nie wierzę, Luju.
No.
Czekaj, czekaj.
Nie powiedziałem.
Gdzie jesteś?
Chodzę.
Kurwa, gdzieś mi się osioł zgubił, nie? Ja tak najebany, że nie wiem, co się dzieje, nie? A że ty masz rower, nie? To kurwa, przejdziesz się tak do Maka i z powrotem?
No ja tamtędy jechałem.
Bo on gdzieś jest kurwa koło Maka na bank. Bo on wyszedł z Alibaby i gdzieś jest w tą stronę, kurwa. I gdzieś musi być koło Maka. A gdzie jesteś gdzieś koło McDonalda, Luju?
Mm.